Staś i szkolna misja kulinarna. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co by się stało, gdybyś musiał spróbować zupełnie nowych smaków każdego dnia? Staś, siedmioletni chłopiec, nigdy by tego nie przypuszczał. Ale jego codzienne życie miało się wkrótce zmienić w najbardziej niespodziewany sposób. Staś uwielbiał swoje ulubione jedzenie. Słodkie bułeczki, czekoladowe ciasteczka i gładkie zupy bez kawałków warzyw. Każdego dnia w szkole unikał śniadania, bo nie chciał próbować nowych rzeczy. Pewnego dnia, gdy wrócił ze szkoły, znalazł na swoim biurku tajemniczą wiadomość. Staś, zostałeś wybrany do specjalnej misji kulinarnej. Czeka cię przygoda pełna smaków. Przygotuj się na podróż, która zmieni twoje życie. Spotkaj się jutro rano w szkole przy sali gimnastycznej. Tajemniczy szef kuchni. Staś nie mógł uwierzyć własnym oczom. Misja kulinarna? Co to mogło oznaczać? Następnego dnia, pełen ciekawości i trochę zaniepokojony, Staś poszedł do szkoły wcześniej niż zwykle. Przy sali gimnastycznej czekała grupa dzieci, w tym jego przyjaciele Zosia, Tomek i Ania. Wszyscy trzymali w rękach podobne wiadomości. Nagle drzwi sali gimnastycznej otworzyły się i wyszedł z nich uśmiechnięty mężczyzna w białym fartuchu kucharskim. Witajcie, młodzi kucharze. Jestem tajemniczy szef kuchni. Wasza misja to przygotowanie różnorodnych potraw, które podamy na szkolnej uczcie. Ale jest jeden warunek. Każdy z was musi spróbować każdego dania, które przygotujemy. Gotowi na przygodę? Staś poczuł, jak serce bije mu szybciej. Nie lubił próbować nowych rzeczy. Ale widok uśmiechniętych twarzy jego przyjaciół dodał mu odwagi. Pierwszym zadaniem było przygotowanie sałatki warzywnej. Staś, który zawsze unikał warzyw, poczuł, jak żołądek mu się skręca. Ale tajemniczy szef kuchni miał sposób na wszystko. Staś, spróbujmy zrobić tę sałatkę razem. Może odkryjesz, że warzywa mogą być smaczne, jeśli są odpowiednio przygotowane. Staś i jego przyjaciele zaczęli kroić warzywa. Zosia pokazała mu, jak zrobić pyszny dressing z jogurtu i ziół. Tomek opowiedział, że kiedyś też nie lubił warzyw, ale teraz je uwielbia. Ania z uśmiechem dodała, że warzywa są jak małe skarby natury, pełne kolorów i smaków. Kiedy sałatka była gotowa, Staś wziął głęboki oddech i spróbował pierwszego kęsa. Ku jego zaskoczeniu smakowała całkiem dobrze. To nie jest takie złe, powiedział. Kolejnym wyzwaniem było przygotowanie zupy z kawałkami warzyw. Staś zawsze jadł tylko gładkie zupy, więc to zadanie wydawało się trudne.
Ale tajemniczy szef kuchni miał kolejny pomysł. Staś, spróbujmy dodać do zupy różne warzywa i zobaczymy, jak smaki się połączą. Może odkryjesz coś nowego. Staś i jego przyjaciele zaczęli gotować. Każdy z nich miał zadanie. Zosia kroiła marchewki, Tomek dodawał zioła, a Ania mieszała zupę. Staś miał za zadanie dodać warzywa do garnka. Kiedy zupa była gotowa, Staś znów wziął głęboki oddech i spróbował. Tym razem zupa miała kawałki warzyw, ale smakowała jeszcze lepiej niż gładka zupa, którą zawsze jadł. To jest pyszne, powiedział z uśmiechem. Na koniec misji tajemniczy szef kuchni miał dla dzieci niespodziankę. Teraz czas na deser, ale nie będą to zwykłe słodycze. Przygotujemy zdrowe przekąski pełne owoców i orzechów. Staś, który uwielbiał słodycze, był zaintrygowany. Razem z przyjaciółmi zaczęli przygotowywać różne desery. Owocowe sałatki, jogurt z miodem i orzechami, a nawet zdrowe ciasteczka z owocami. Kiedy wszystko było gotowe, Staś spróbował każdego deseru. Były inne niż te, które zwykle jadł, ale smakowały wyśmienicie. To jest naprawdę dobre. Nie wiedziałem, że zdrowe jedzenie może być takie smaczne. Po zakończeniu misji Staś wrócił do domu pełen nowych doświadczeń. Odkrył, że próbowanie nowych rzeczy może być zabawne i satysfakcjonujące. Następnego dnia w szkole, kiedy zobaczył na śniadanie nowe dania, nie bał się ich spróbować. Staś zrozumiał, że jedzenie to nie tylko przyjemność, ale także przygoda pełna smaków i kolorów. Dzięki misji kulinarnej i wsparciu przyjaciół nauczył się, że warto próbować nowych rzeczy. Drogi czytelniku, czy kiedykolwiek bałeś się spróbować czegoś nowego? Staś pokazał nam, że warto przezwyciężyć swoje lęki i otworzyć się na nowe doświadczenia. Jakie nowe smaki chciałbyś spróbować? Może odkryjesz coś, co stanie się twoim nowym ulubionym daniem. Pamiętaj, że każdy dzień to nowa przygoda pełna możliwości. Czasami wystarczy odwaga, żeby spróbować czegoś nowego i odkryć, że świat jest pełen niespodzianek.